Druga tam, te, czy tak jak ostatnio, to jednak na, na szóstą rano do pracy.
No, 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 no. A, no to tak, pewnie.
Siemano.
Szeroko, nie?
No oprócz tutaj tego.
Stary, ja napisałem, że nie ma z tym problemu. Żeby grał ten, ten Clarkson z nami czy coś. Ale stary, ty dzwoni ostatnio. Ładna, ładna. To jest taki dojemy. No i stary.
Szybciej, mocniej, więcej. O Jezus. Oni to do nas wyglądało tak, jakby przyjechali.
Ale dobrze, że właśnie jakiś dwa problemy, wiesz?
O Jezus.
No też nikt nie wchodził.
Jak stracą w sensie?
A co to, to normalnie to jest tak w hokeju, że jak grasz w przewadze, jest strata bramki, to wchodzi?
Jakby stracił bramkę, nie? Tak. Przy żółtej tak.
Daj mu! Tu stoisz tak na przewrotach.
<laughs>
Jezus Maria. Co ty pierdolisz?
Nie no, mam.
Ja ci swoją dam, stary.
<laughs>
Ojoj.
Co, wąchasz czy prałeś? Gdzie jest kurwa reszta?
Don't. No kurwa, ty, co ty kurwa?
No nie powiem, że, nie, że są idealne.
Co ty mi tutaj te... Jednej po drugiej, no co ja ci teraz robię?
Dramat jest Borowia.
Chociaż ostatnio jak byliśmy zimę, jak tak śnieg spadł, robiliśmy się kurwa, o proszę, robiliśmy się kurwa kulik. No. Oj, oj, oj.
Trzy, trzy?
Za tą torbą.
Czarni nie grają nią?
Tu się się dzieje. piętnaście.